Hej, hej, witajcie, tu seversi, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Kingdom Hearts dwa po dość długiej przerwie, jak to zwykle bywa z tym Zagrajmy, wracam do was. Tym razem przerwa była spowodowana tym, że mam multum nowych projektów i gier. Znaczy nie nowych gier, ale starych gier, które odkrywam dopiero co. Tymi starymi grami była seria X, którą zacząłem. Z serii, której jeszcze zacząłem, było Ace Attorney Investigations, na ukończeniu są Mega Man and Bass, czekam tylko na Virga i Kirby's Adventure Superstar. <laughs> A więc ostatnia nasza przygoda skończyła się na Koloseum Olimpijskim, gdzie zostało ono zniszczone, a Herkules złapał doła. Udajmy się teraz do zamku Disneya.
This is your castle.
To jest wasz zamek.
Must be nice to be home, huh?
Musi być fajnie być w domu, co?
Well?
No?
You know, something just don't feel quite right.
Wiesz, coś tu nie jest w porządku. Ta. <laughs> Cześć Chip, cześć Dale. Jak tam leci? Wróciliście! Chodźcie! Musimy zobaczyć królowa Mini. Zamek jest w niebezpieczeństwie. Szybko do biblioteki! Może spokojnie, Jesus, co się dzieje? Ludzie, uwielbiam tą muzykę. Ona jest taka, taka disneyowska po prostu. Nie mogę jej inaczej opisać. Ona bardzo pasuje mi po prostu do takich klimatów Disneya. Wychowałem się na Disneyu. Głównie właśnie na tych e, dziełach, do których nawiązuje ten zamek, czyli głównie do Kaczora Donalda, do Myszki Miki, właśnie do przygód z Goofym, tego typu rzeczy, właśnie przygody z Kaczogrodu. <laughs> Już sama ta nazwa przywołuje we mnie wspomnienia, a jeszcze DuckTales Remastered, to już jest w ogóle świetne. W każdym razie, jesteśmy w zamku, zamek jest w niebezpieczeństwie i nacieszmy się tą muzyką, muzyką, gdyż jak tylko wyjdziemy, bardzo fajnie zrobiony dziedziniec, bardzo, bardzo fajnie. Zobacz, to wszystko zrobione jest z różnych pewnie trawiastych formacji, że tak to ujmę. Żywopłotów może. Nie mam pojęcia, nie znam się na ogrodnictwie za bardzo. Mamy tutaj nowych przeciwników i chyba powinienem wam w ogóle pokazać zmiany w ekwipunku, jakie poczyniłem. W celu ułatwienia sobie walki z nieobecną sylwetką, której niestety pokonać mi się nie udało jeszcze. Ale na to pewnie przyjdzie czas. W każdym razie, jak słyszycie, muzyka zmieniła się na bardziej nastawioną na akcję.
To są moje umiejętności. Nie wiem, czy one się zmieniły zbytnio w porównaniu do tego, co, co było. Nie wiem, czy ja je zmieniałem. Jeżeli chodzi, chodzi o przedmioty, Sora teraz ma Hero's Crest, który jest obecnie najpotężniejszym Keyblade'em, jaki posiadamy. Udało mi się sfuzjować Midnight Anklet i jak tylko dopadnę yy, pracownię Mugli, to pokażę wam, z czego to się fuzjuje i no, jakie składniki musiałem użyć. I spokojnie, jeżeli dotarliście do tego etapu gry, to składniki na... Wybaczcie mi, ja mam katar, kaszle i chrypie w dodatku. Może tego po mnie być nie słychać, ale tak uprzedzam na wszelki wypadek. A zdecydowałem się jednak nagrywać to, gdyż pewnie wyczekujecie tej serii, gdyż no... długo się ociągałem z robieniem kolejnych odcinków Kingdom, odcinków Kingdom Hearts. W każdym razie, jak mówiłem, niezbędne składniki do stworzenia tego naszyjnika powinny, powinniście mieć po prostu grając w grę uważnie. Czyli nie pomijając walk, nie pomijając skrzynek. No i będzie dobrze. Puzzle, kolejne części Heart. Dostaliśmy też przepis jakby na... Gwiezdny przepis. Gwiezdną formułę. Nie wiem, to jest ten... Wiecie, jak są plany budowy czegoś, to do tego się właśnie odnoszę. Może chodzi o schemat. Tak mi się wydaje. Przepis. <laughs> mm, kolejna skrzynka. Blazing Stone. Tutaj mieliśmy Blazing Shard, mamy Blazing Stone. Dużo tutaj jest rzeczy, które są blazing. A P Boost! Już wiecie, co z nim zrobię. O, ten bombowy przeciwnik ma swoją komendę reakcji, która nazywa się Dodge Roll. I aktywuje się wtedy, kiedy aktywuje mu się ten licznik. No i polega na tym, że właściwie to nie, nie jestem pewien teraz do końca, na czym ona polega. Musiałbym wam pokazać, ponieważ no... nie chcę was wprowadzać w błąd. No, on polega po prostu na tym, żeby się odturlać, jednocześnie ta komenda reakcji automatycznie aktywuje naszego bombowego przeciwnika. Jak widać, sam dziedziniec okupowany jest przez niezliczoną ilość bezdusznych, co może zastanawiać cholerne bomby.
Wykorzystam ten czas, żeby zaopatrzyć się w A P Boost dla Sory. Nie wiem, rzeczy, które są potrzebne, zazwyczaj daję Sorze, gdyż w tych najważniejszej dla mnie potyczce, w tej najważniejszej dla mnie... O Jezu, przepraszam bardzo. Poczekajcie momencik. <laughs> Co poradzić? Pewnie zapomnę, żeby to wyciąć, więc przepraszam za to bardzo serdecznie. <laughs> Serdecznie przepraszam. Anyway, wracając do tego, co mówiłem i zaczynam powtarzać się dość bardzo. Sora jest mi potrzebny, jego umiejętności są mi potrzebne. I to w momencie, kiedy przy boku nie będziemy mieli Donalda i Goofiego, jest jedno takie starcie, jest ono dla mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o New Game, w sensie o dodatkowy content. Nie o New Game Plus, tylko dodatkowy content. Kingdom Hearts dwa, z tego co wiem, nie ma jako takiego New Game Plus? Chyba. Nie, wydaje mi się, że dobrze myślę, że nie ma. Dużo tego jest naprawdę, cholernie dużo. Bombko wybuchnij, przydałabyś się. Cyklon też może być. O, teraz dopiero wybuchasz, no fuck you! God damn it. Boże święty, tych Heartlessów naprawdę to się rozpanoszyło w tym zamku. To ma być miejsce pokojowe, miejsce wesołe, świetne, takie bijące pozytywną energią, a tutaj co? Ach. Bezduszni, bezduszni, bezduszni. Wszędzie. No hej, mamy, do, mamy motywację do walki. Bronimy, bromi, bronimy nasze dzieciństwo przed atakiem bezdusznych. Co może być bardziej motywujące niż to? Oprócz tego, że tego jest cholernie dużo. I wolałbym od tego uciec i przenieść się w końcu do tej chrzanionej biblioteki, gdzie czeka na nas Mini, mam nadzieję, z sensownym wyjaśnieniem sytuacji. Oni mieli rację. Donald i Goofy mieli rację. To nie wygląda dobrze. Pamiętajcie, z trzech macie jakieś naprawdę złe przeczucia. One się sprawdzają. Tak jest i w moim przypadku. Niestety. Ile tego gówna, jasny gwint. Wiem, że mógłbym to pominąć, ale zależy mi na expie, zależy mi na znajdźkach, więc nie mogę tego pominąć, nie chcę. Chcę, żeby moje postaci były dobrze przygotowane na nadchodzące wyzwania.
Ty, wiem, co zrobię z tym fantem. Potrenuję sobie Valor Form. Byłem taki głupi, mogłem to zrobić już wcześniej. Szczególnie, że w kolejnych level upach formy mają wydłużony czas trwania, więc teraz mamy aż pięć pasków do zużycia, aby sobie poćwiczyć, co jest naprawdę świetne. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy level up do naszej umiejętności i będziemy mogli skakać jeszcze wyżej. Poproszę więcej Heartlessów, dziękuję serdecznie, żegnam, dobranoc. Nie dość jeszcze na tej, na samym tym korytarzu nabijemy cały poziom za Sory. Oh well. To jest dobry atak. Czemu Sora nie może być taki przypakowany w swojej normalnej formie? O, walor mi się skończył, cholera. Okej. Jesteśmy już prawie na miejscu. Prawie na miejscu. Nie wiem, pewnie gdyby był to mój norm-, normalny play, playthrough, to bym się nawet nie przejmował, ale nie chcę mieć, mieć, mieć później backtrackingu zbytniego. Oh well, jesteśmy u Mini! I mam katar. Fuck this shit. Może jakieś wczulenie, czy co? Cześć, Mini! Co tam u ciebie? Wasza wysokość, królowo Mini, wróciliśmy.
You're here.
Jesteście tutaj.
Your Royal Highness, did you happen to summon us?
Wasza wysokość! Czy wyzwałaś nas?
Yes.
Where's the king?
Gdzie jest król? <laughs> Nie ma to jak grzeczność. Proszę wybaczyć, to jest nasz przyjaciel Sora. O, Sora!
Sora! The king told me all about you in his letters.
Król powiedział mi wszystko o tobie w swoich listach.
He said you're a very brave young man.
Powiedział, że jesteś bardzo odważnym, młodym człowiekiem.
So, do you know where he is?
Więc wiesz, gdzie on jest? A ten to tylko o królu by myślał. No pomyśl przez chwilę o biednej królowej, co ona tu siedzi tak sama w tym zamku. Co to robią bezduszni tak w ogóle?
Oh my.
O rany, więc to są bezduszni.
Don't worry, we'll take care of him.
Grunt to dobrze wiedzieć, z czym się mierzymy.
I know I can count on you, Sora.
Wiem, że mogę na tobie polegać, Sora.
Now there's something I'd like all of you to come and see.
Teraz jest coś, co chciałabym, abyście wszyscy zobaczyli.
Would you please escort me to the audience chamber?
Czy moglibyście mnie eskortować na misję eskortowa do komnaty? O Boże.
I forgot to warn everyone else in the castle about the danger.
Zapomniałem ostrzec wszystkich, że zamek jest w niebezpieczeństwie.
We must be sure they're hidden somewhere safe.
Musimy upewnić się, że są gdzieś w bezpiecznym miejscu ukryci.
Okay, we'll go tell them.
Cały zamek?
We just gotta split up, Donald.
Musimy się po prostu rozdzielić, Donald.
I'll make sure that everyone knows what's going on.
Upewnię się, że wszyscy wiedzą, co jest grane.
Okay, then I'll stay with the Queen.
To ja zostanę z królową.
Alrighty then, see you later.
Dobra, to wyjdźcie ostrzec wszystkich, a my będziemy mieli misję eskortową.
Um, the audience chamber, right, ma'am?
Ludzie, trzymajcie mnie, nie znoszę misji eskortowych w każdej grze. Czy to jakaś, nie wiem, F P P strzelanka, czy cokolwiek. Nawet action R P G. Action, wiem, action. Nawet wtedy są to misje, które są denerwujące. O, mamy strony do... Mamy strony do świata Puchatka, tam pójdziemy zapewne zaraz po skończeniu zamku disneyowskiego. Żeby się dowiedzieć, co z naszym przyjacielem. To jest mniej więcej... Właściwie to jest to samo, co nosimy teraz, tylko pod inną nazwą. Mam trzysta dziewięćdziesiąt kasiorki. Nic to nie potrzebuję. Jak tam materiały nowe do syntezy? Dostaliśmy coś nowego. Bodajże Serenity Stone. I mamy eliksir, do którego potrzebny jest jeszcze Power Stone i Dark Stone. Mam nadzieję, że dostaniemy je wkrótce, bo eliksiry nam się przydadzą, więc pewnie będę ich, e, będę je syntezował w większej ilości niż tylko ten jeden. Free Development. Tutaj właśnie był dostępny mój e, Midnight Anklet. Jeżeli wejdziecie sobie do Free Development, to będzie tu, będą tu różne przedmioty. One są ogólnie dość przydatne. Jeżeli potrzebujemy czegoś, co broni nas przed ogniem, proszę bardzo, Firaga Bangle. Zdobyliśmy Blazing Stone niedawno, więc możemy sobie to sfuzjować. Nawet nie wiem, czy to mi się kiedyś nie przyda. Dobra, nie będę może przesadzał zbytnio. Anyway, jest sobie Mini, która chodzi za nami. To są w ogóle fajne, ciekawe portrety albo króla, albo jego przodków. Nawet nie wiadomo do końca. I tak. Mini jest horrendalnie wolna, jest horrendalnie słaba, nie jest może bezbronna, jest po prostu cholernie wolna, nie umie się bronić. Znaczy, przed chwilą udowodniła mi, że umie się bronić. Okej. Ale chodzi mi o to, że ona nie reaguje na to, kiedy zadają jej obrażenia.
Patrzcie, jak bardzo ona już jest skrzywdzona. Mam wrażenie, że po prostu ją zostawię. To jest w sumie nawet dobry pomysł. Ja ją po prostu tutaj zostawię. To nie był taki dobry pomysł. Szlak by to trafił. W każdym razie najlepszą opcją, o której powinienem pomyśleć na samym początku, jest zostawić Mini, żeby sobie tam stała, zwalczyć całe zagrożenie.
This way.
To było głupie, tu mogli jeszcze się czaić. Zwalczyć całe zagrożenie i dopiero później zacząć ją sprowadzać. I to jest taktyka, w którą będziemy stosowali w sali audiencji. O tak, to nie jest jeszcze koniec. <laughs> Nie, to nie jest jeszcze koniec misji eskortowej, to dopiero początek.
Just one moment.
Więc... Siema. <laughs>
As soon as the trouble started, I made sure to seal this room.
Jak tylko zaczęły się kłopoty, upewniłem się, aby zapieczętować ten pokój. Fuinjutsu. Wow. <laughs> Ciekawe wejście, no w sumie...
Now then, shall we?
W sumie rozsądne, jeżeli chodzi o wymiary naszych postaci. Gdzie są Donald i Goofy, kiedy ich bardzo potrzebuję? Albo jakiś Valor Form by mi się głównie przydał. No spoko, prosta... Ja.
I got him.
Miało być zapieczętowane. Co się stało z porządnymi pieczęciami na drzwiach? Wiem, rozumiem, że zamki w drzwiach w Japonii to jest jakaś wielka rzadkość, co udowodnił mi któryś lets play. Z Ace Attorney Investigations. Ja rozumiem, że to rzadkość, ale come on! To jest świat fantastyczny! Tu mogliby wprowadzić skuteczne blokady drzwi. W dup... Ani mi się ważcie ruszać, Mini. Mini jest spoko. Tak, dobrze, pokaż im Mini. <laughs> Haha. To jest wkurzające, że nie można... Że z Mini nie można robić żadnego ataku łączonego. Co by było fajne, żeby ona mogła użyć tej swojej magicznej mocy, aby, wiecie, wspomóc trochę Sorę, no. I samej móc bronić się przed zagrożeniem. Nie, idzie nam całkiem nieźle. One... Jest ich całkiem sporo, ale dopóki... Przestańcie robić ten dziadowski... Ten dziadowski atak. Może przynajmniej Mini mogłaby mnie leczyć. Mogłaby mnie leczyć. Ten atak ssie, ssie pałę przez słomkę. Nie wzywaj jej! Chwila, chwila. O, a więc jednak dobrze mi się przypomniało. Jednak Mini ma swój atak łączony. Wiedziałem, że ma, bo on nie... Nie, ty idioto, nie naciskaj trój...
Chodź tu. Chodź tu. Czy ja mogę teraz? Mogę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Nie wiem, niechcący mi się wciska trójkąt, czy też Y, jak ja używam pada na, od Xboxa teraz. Bo czy ja mogę używać tego ataku cały czas? No to wygląda! To już jest o wiele lepsze niż próba użerania się z tym samodzielnie. Możemy podejść do mini. Nie możemy nawet wejść w nasz Valor Form, ale przynajmniej możemy podejść do mini i kazać jej odepchnąć swoich przeciwników. Przez wiarę, naprawdę. Wiara czyni cuda, powiadają. Nie lubię tych przeciwników, ponieważ oni mają cholerną, jak widzicie, cholerną tendencję do w dupę Maryni odskakiwania. Dupa, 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 dupa. Gincie! Jak ja mam go uderzyć? Cholera. Ja wiem, że można by iść na pacyfistę i teoretycznie na siłę próbować ciągle odpychać przeciwników i przeprowadzić mini przez ten cholerny pokój bez niszczenia jednej, ani jednej wieży. Nigdy nie próbowałem, uważam to za metodę głupią i nie wiem nawet w ogóle, czemu o tym pomyślałem. Jeżeli komuś się to udało, to musi naprawdę lubić misje eskortowe. No tak na dobrą sprawę musimy teraz ciągle mini wzywać i kazać jej dojść do tronu. Bardzo... To jest Donald i to jest Goofy, na pewno. Wierni ochroniarze króla. Bardzo lubię tą salę. Ona jest olbrzymia, za to ją uwielbiam. Chodź tu. Boże, skończmy to wreszcie. Nie lubię misji eskortowych. Bądź co bądź, to nie była misja eskortowa per.